Hej, witajcie, tu seversi i mój gość specjalny, Glue.
Siema.
Tak, to nie jest świeży początek, zaczynamy to już jakiś któryś raz, ale dobra, to się zdarza, zawsze się zdarza. Zapytajcie Shinjiego najlepiej. <laughs> Będziemy grali w Kirby Superstar z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego na S N E S-a. Um, ogólnie zagraliśmy już sobie trochę przed rozpoczęciem Zagrajmy, było trochę sieki,
<laughs> Troszkę.
<laughs> ale powinniśmy sobie dać radę tym razem jakoś. Mamy grę podzieloną na cztery, że tak powiem, światy. Na razie mamy dostępne cztery: Spring Breeze, Gourmet Race, Dyna Blade i jakiś tam Offensive pikselowy. Mamy też stereo mono, ale to jest naprawdę strasznie prosta gra. Zawsze nią wygrywam. Stereo mono. Spring Breeze! E, dobra. Całe jedzenie z Dreamland zostało ukradzione. Aha. Aha. <laughs> Oś fabularna. Mario, księżniczka została porwana. Mega Man, doktor Wily chce przejąć kontrolę nad światem. Kirby, całe jedzenie zostało zabrane. Jeszcze jest małe intro. <laughs> King D D D i jego żołnierze.
Di, di, di.
D D D okradli całe jedzenie z grubasy. I mamy Kirby'ego i no, że przygoda z żarciem może się zacząć.
Yeah! Tak.
Tak. Czy to jest nasz pierwszy raz gra? Nie. Czy powinniśmy wyjaśnić kopię? Nie. Powinniśmy zagrać. No, <laughs> powiedziałem, że powinniśmy zagrać, a nie. Kontrolki wyjaśnimy w trakcie, tak jak zawsze. Pierwszy etap Green Greens jest bardzo charakterystyczną muzyką dla serii wziętą z Kirby Adventure na N E S-a. To się zacenzuruje. Mogę to zacenzurować.
O ja pierdolę. <laughs> Yeah!
Glue będzie grała Kirbym. <laughs> W tej grze istnieje forma multiplayer, tylko wtedy, kiedy Kirby pożre przeciwnika i później trzeba nacisnąć dół. A, weź go zjedz, weź go zjedz. I teraz Glue może stworzyć mnie, czyli helpera, który jest zawsze jakąś tam postacią, więc teraz oficjalnie gramy na dwóch.
Yeah!
Kirby ma kilka pożytecznych umiejętności, może skakać, latać w powietrzu, latać na ziemi. Mhm. I pożerać przeciwników, no a także kopiować ich umiejętności, no i tworzyć helperów. W każdym razie
O, Gwiazdusia.
Ape- apparently możemy podróżować na gwiazdkach.
Yeah!
W ogóle helper ma taką umiejętność, że może sam zmieniać się w gwiazdkę i iść gdziekolwiek jest Kirby, w razie gdyby był jakiś problem. O, o Boże! Mamy jakiegoś minibossa po drodze. Tak jest się różnymi minibossami. To oczywiście pomaga.
<laughs>
Mhm, mhm, fajnie, ja się wszystkim zajmę, a ty zgarniesz jego moc może, co?
Tak.
Możesz go zjeść.
<laughs> O!
I go strawić.
Om nom nom.
<laughs> Mamy bombę.
Yeah!
Tutaj jest naprawdę dużo sporych umiejętności, co czyni Kirby'ego bardzo różnoro- różnorodną grą.
Fuck you!
Weź, weź żarcie. Bo to jest ciastko, ale mi trochę przypominało pizzę. Za dużo tego! Um, mi osobiście system przypomina system broni z Megamena, ale jest w nim coś... Mm!
To ja.
Jest... Mhm. W nim co... Co po prostu... Mm, pomaga.
Lecę ci wpierdolić.
Tam był one-up!
No to co?
No to...
Ty wziąłeś.
Tak, ja wziąłem, ale mogłeś ty wziąć.
No właśnie. No i kit. Te, te grzybki są, no, troszkę dość dziwnie wyglądają.
<laughs> Nie, no zginąłem. Helper może zginąć ile, ile, ile razy mu się żywnie spodoba.
Taki chuj.
Czekaj, najpierw daj mi zniknąć. Najpierw muszę się jakoś zabić tutaj.
Pozdro. Yeah. O kurwa.
Je! <laughs> Wysadziłaś się?
Co tu się stało?
Wysadziłaś się. Weź zjedz tą gwiazdkę.
O no, no, no daj mi to.
I ją straf.
Yeah! Aha.
Jej! Poppy Bros Junior! Bomby są dość przypakowane w tej grze.
O nie!
O! Nasz pierwszy boss. Przerażający.
Znowu jest to kijowe drzewo.
<laughs> Tak, kijowe drzewo, dobrze powiedziane.
<laughs>
<laughs> Wow! O, właśnie, tak mogę robić i się pojawiam zawsze przy Kirbym.
Siema. Tak bardzo.
Mhm.
Gwiazdusia!
Dlatego warto zebrać bomby.
Wszyscy tańczą dziko. Yeah!
Taniec zwycięstwa. Po prostu to jest coś, do czego muszę podstawić ten napis. Everybody's dancing furiously. I siebie dać tak w tle. Taniec zwycięstwa Seversiego. Etap drugi, Float Islands. Wow, wziął go. A ja jestem szybsza.
O kurna.
<laughs> Fighter!
Ło, ale ze mnie ninja, o kurwa.
But it's kung fu fighting!
O.
Oh! <laughs> No mamy... Kirby naprawdę fajne, fajne umiejętności. Niektórzy przeciwnicy pozostawiają całkiem ciekawe zdolności, ale to myślę okaże się jeszcze później. W każdym razie na razie mamy jakąś umiejętność, że rzucam bombami, a ty jesteś karateką. Holy shit, tam były kolce. Ja coś zjem.
Yeah. Co, co to było?
<laughs> To jest... Y, oni mogą sobie przekazywać, y, jak, nie, najadła się za dużo przedmiotów y, leczniczych, to...
Aha.
Co tam jest na dole?
O, ty chuju.
Chodź, wejdziemy w te drzwi.
Ta gra jest tak sweetkowa, ja... No, takie niecenzuralne słowa mówię.
Uważaj na...
O, o, o!
Są...
Co to za kokosy?
Nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, że chcą cię skrzywdzić.
Żal, żal.
Pamiętaj, Glue, kurza stopa, motyla noga. A nie od razu jakieś kurwy macie, czy inne tego typu rzeczy.
Przepraszam.
Mo mor mor moralizatorski seversi.
No dobra, no Boże.
Po co tutaj znowu wchodzisz? Tu już byliśmy.
A, sorry. <laughs> A to się idzie na dół, dobra, idziemy na dół.
Tak, ja zgubiłem w ogóle wątek, miałem o czymś <laughs> powiedzieć. Wow!
O, siema, bałwan.
Ten gościu bodajże może posiada moce...
No co ty robisz?
Chciałem jakoś się w niego wkraść. Ja jestem takim dobrym graczem. Zginąłem już dwa razy.
Yeah! A ja ani razu chociaż gram gorzej. <laughs>
Widać tu, kto gra lepiej. Taka prawda.
Ta.
O!
Magiczny lizaczek.
Tak, taka zastępstwo gwiazdki Mariowej.
O nie, mogłam go zjeść.
Dobra, luz. Nie możesz nic zjeść, bo jesteś teraz masz moc. I ginął.
Uuu.
Wow! Nieźle.
Yeah!
Om nom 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 nom. I latujemy hen za horyzont gdzieś do zamku w pościgu za żarciem. To jest naprawdę dobre. To jest najlepszy, najlepszy motyw. Żadnej kliszy tu nie ma. Idziemy odzyskać to co na żarcie. Oni są przynajmniej... Jej!
Czekaj.
Teraz ja biję, a ty możesz zjeść tego gościa.
Aha.
Mhm. To ci się, to ci się udało.
To se go zjadłam.
No i mamy
No znowu to, nie chcę tego.
kolejnych y, bossów.
O.
Oni są w, w miarę prości.
Tak.
Jako Kirby trzeba po prostu zżerać te bloczki i strzelać je w formie gwiazdek. A tak to jak się ma jakąś moc, to
O!
wszystko idzie dość łatwo i szybko i prędko. Hota!
To wy mi strzelasz mi w tyłek.
Nie, nie strzelę. Mniejsza.
Dęsimy. Again.
No, ogólnie Helper krzywdy nie może zrobić Kirby'emu, ani Kirby nie może zrobić krzywdy Helperowi chyba, ale za to Kirby może krzywdę zrobić sobie, na przykład bombami.
<sighs> Już się o tym dowiedziałam.
Bubbly Clouds!
O!
O! No.
Kurwa.
Dołem, <laughs> dołem. Czasem są problemy, żeby ogarnąć kontrolki. Każdemu się zdarza.
O, y.
O, masz kolejną szansę, żeby się zrehabilitować.
<laughs>
Nie schrzeń tego.
No chodź tu.
Nie schrzeń tego.
No daj mi się zjeść.
Dół. <laughs> Jest! W tym jakby trybie Kirby jest stylizowany na Linka z Zeldy? O, żarcie. Żarło.
O!
Wow! Jestem pewien, że ten potworek był dużo przyjemniejszy, <laughs> zanim go trafiliśmy.
Kurna mać.
Wow, tam jest jakiś... A! To jest potwór, który posiada funkcję odbijania ataków.
Czaje maj. <laughs>
<laughs> Hokus pokus czary mary. Ale dobra. Mm. Dobra.
Mam mniej życia od ciebie, no.
To zjedz, tam jest ciastko.
Kurczak!
Idź jedz!
Nie, bo kurczak.
To...
On mi coś zrobi. Widzisz?
No. Dobra, już.
O, o, o.
Smacznego.
Je. O.
Znowu mam mało H P, ale skoro by się tym przejmował. O mój Boże, Krako, nienawidzę cię. Ta chmurka. Możecie ją rozpoznać, może z nią nienawidzę, bo...
Kurna mać.
Sie.
No i co? Ja i co? I co?
I co? I go zniszcz! O!
O!
Przyjem... What the fuck? Dobra, to nie wiem, jak to działa. Wiem, że powinienem ci chyba pomóc.
Je!
Dobra, się udało. Nie wiem, jakim cudem, ale jeszcze żyję.
Coś przyjąłeś jego postać czy coś.
Tak. Jestem, pas jestem pasożytą. Zainfekowałem gnoja. W ogóle chyba jest coś, jakiś one-up, czy...
Tak. Tu na dole.
Tak, tam na dole.
No co ty? A! O, nie ma.
Już. E, ten przeciwnik posiadał e, moc mikrofonu, z której można ogólnie skorzystać e, trzy razy.
Te, te kwiatki są kijowe, one mnie zjadają.
Uważaj!
A patrz, widzisz jaki bym...
Gdzie ja jestem?
A! O, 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 coś tam jest.
Wow, holy, holy mother of Afro. Jestem w...
O kurna mać.
O, to był pułapka.
No właśnie, zauważyłam.
O, ale przynajmniej <laughs> ja żyję jeszcze. Możesz chcieć zjeść ten mikrofon. Znaczy tego gostka, który...
A mogę to zjeść?
Tak, możesz to zjeść.
Aha. Yeah!
Trzy razy możesz użyć i za każdym razem masz inny mikrofon.
I co ja mogę zrobić?
Boże, to jest dobra animacja. Użyj, a dowiesz się.
A co ja mam zrobić?
Atakiem. Tak jak zawsze atakujesz.
O kurna!
To jest pierwszy. Możemy sobie go zachować na jakieś inne zestawy przeciwników. Na przykład na bossa. O, boss będzie zaraz chyba. Nie. No, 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 no. Hola, hola, hola.
Yeah!
To jest, to jest jedna z najlepszych mocy, jaką kiedykolwiek widziałem w Kirby. Po prostu uwielbiam moc mikrofonu.
Tak bardzo sweetkowo.
To nie ma nic w związku z tym, że jestem jakimś wokalistą w jakimś zespole.
Eee! O!
<laughs>
No i dupa.
No i jedziemy. Ogólnie
No i tu był... O Boże! Ty masz jakieś czary mary, a ja nie mam. No weź. O, o, o.
to go zjedz i przejmij jego moc. Będziesz miała też czały mały.
No żal.
Trzeba być ostrożnym tutaj.
Daj mi go zjeść.
Trzeba być ostrożnym tutaj. Mhm.
A nie wiedziałam, że on... A, jak fajnie. Już nie fajnie.
Ja go muszę przejąć?
Aaaa!
Nie przejąłem go.
Gwiazdusia. Tak.
Um, cóż mogę powiedzieć?
<laughs> No wiesz co?
Mamy... Ma... Wybacz, że zostawiłem cię sam na sam z tą chmurką.
No widzisz, jaki debil.
Krako to gu... Krako to gunwo.
Przegrałam. Gunwo.
On...
Kupa.
Już w... tym... W Boszim przysparzał trochę problemów.
No odwróć się, dał mnie.
Nie odwróci się.
Aha, mhm.
Mhm.
O! Odkryłam nową moc.
O! Jakieś, nie wiem. O. Masz to, to, to. Coś. Okej. Ogólnie mamy cztery życia, wliczając z życiem zerowym to pięć, więc... Kiedyś powinniśmy go pokonać.
Dobra, idę.
<laughs> Idź mu w pierdziel i miejmy to już za sobą.
A, co ja zrobiłam? What have I done?
Możesz go pożreć i będziesz miała tą moc znowu. No.
Yeah!
Yeah! It's raping time.
Jak, jak smagany biczem.
Naprawdę, to jest po prostu... <laughs>
Yeah!
To było po prostu piękne. Bim, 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 bim. I co dalej? Tu już chyba powinien być boss. Tak, będziemy mieli górę D D D i bossa, czyli króla D D D,
D D D. Last stage.
który ukradł całe jeje jedzenie.
<laughs> D D D.
D D D.
Jak D D w Dexterze. D D D.
Wejście smoka po prostu.
D D D.
Za tymi drzwiami jest, już jest chyba dedek.
To nie, na razie nie.
Okej.
Co to? Co to jest? What the fuck?
Możesz sobie podładować.
Kurna mać. O! O, mam parasolkę!
Masz parasol!
Yeah!
Tak, Kirby może nawet żreć parasol.
Kurna mać.
Dobra, luz. Cóż mogę powiedzieć?
Przywaliłem mu parasole. <laughs> O!
<laughs> O tym nawet...
LOL!
O tym nie wiedziałem.
Patrz, jak ja jestem zajebista, mam parasolkę.
Dobra, chyba przechodzimy przez drzwi. I czas zmierzyć się z bossem całego świata, czyli królem D D D.
Uuuu.
Ogólnie D D D nie jest jakiś trudny?
Masz parasolkę.
Zawsze... Zawsze...
Masz.
<laughs>
O, zeżar mnie!
Ale też D D D może pożerać przeciwników.
O, żar.
I drugi etap polega na... On ma taki...
Masz.
Um...
O kurda, zabiłam go, je!
Tak! Ogólnie ma ataki, których nie zdążył pokazać. Młotem, później skacze i kiedy ląduje, wyrzuca z siebie dwie gwiazdki. No i może także pożerać nas.
Za późno.
On sobie nie odpuści, żeby sobie potańczyć, co?
O!
Potańczyć. <laughs> Okej.
Żarcie!
Jedzenie odzyskane. A Kirby zmienił się w balona. Cóż.
Om nom nom nom.
Staw. Tak, to jest koniec pierwszego świata, więc przeszło dość szybko.
<laughs> Walory.
Oglądamy sobie, jak Kirby odlatuje na horyzont z jedzeniem. W ogóle, jeżeli on by miał jeszcze jedzenie, to wszystko by to lądowało w morzu. To ma jakiś sens.
Nie wiem.
I tak wszystko wyrzucił już na początku. Sam Kirby, <laughs> tragiczny bohater, uratował jedzenie wszystkim, a sam musi jeść przeciwników.
No cóż.
No cóż. O.
O, jazdusie.
Nie wiem, jak to działa. Chciałbym wiedzieć, naprawdę. <laughs>
Bawię się w Robin Hooda. Yeah.
Next. W następnym odcinku, jak już Kirby nam zasugerował, że będzie jakiś next, zapewne weźmiemy się za Gourmet Race, z którego pochodzi jedna z najsłynniejszych muzyczek w całym Kirby, ale to już następnym razem, więc żegnają się z wami i seversi, trzymajcie się ciepło, cześć.
Glue. Yo.